Przepraszam, kto zgasił światło? Ale fajny program, zupełnie jak sędzia Marysia Wiesiołowska. To nie jest fajny program, to cyrk na kółkach. Jakim cudem Lupus się tak upodlił jeszcze przed imprezą? Zaczęło się od jednego piwa. Nie chcę tego słuchać. Łap tego pijaka, zanim narobi więcej szkód. Ech. Witajcie. Miałem w planie zorganizować wielką fetę, ale przez zaistniałe okoliczności będzie trochę skromniej. Na forum Waneko co roku odbywa się plebiscyt, podczas którego forumowicze wybierają najlepszą nową mangę wydaną w przeciągu ostatnich dwunastu miesięcy. Pozwólcie mi zatem przedstawić wyniki głosowania na najlepszą mangową nowość roku dwa tysiące dwudziestego. Miejsce dziesiąte. Miecz zabójcy demonów. Miejsce dziewiąte. Mistrz romansu Nozaki-kun. Miejsce ósme. Kaguya. Miłość to wojna. Miejsce siódme. M W. Miejsce szóste. Magiczny świat Ran. Miejsce piąte. Jojo. Miejsce czwarte. Chainsaw Man. Miejsce trzecie. Mąż mojego brata. Miejsce drugie. Beastars. I zwycięzca rankingu? Spy Family. A teraz przedstawię bliżej trzech zwycięzców plebiscytu. Od razu raczę sprecyzować, ta manga nie jest żadnym wstrętnym yaoi. Nie jest to również czytadło przeznaczone dla protęczowych obywateli, których widujemy w telewizji. Jest to wdzięczna obyczajówka, którą przeczytałem z przyjemnością, mimo iż mam dość konserwatywne poglądy w tym zakresie. Do pewnej japońskiej rodziny przyjeżdża w odwiedziny Kanadyjczyk, który był mężem brata głównego bohatera. Córeczka pana domu wykazuje ogromne zainteresowanie gościem i co raz zadaje pytania, których normalny dorosły facet nie miałby odwagi zadać. I zawsze na te pytania otrzymuje odpowiedź. Mąż mojego brata jest o tyle fajną mangą, że pokazuje nam aspekt życia, jakim jest homoseksualizm, nie w sposób, jaki serwują nam współczesne mass media, ale od takiej normalnej, ludzkiej strony. Bardzo dobra lektura, przeznaczona dla dojrzałego czytelnika. Na drugim miejscu uplasowała się kolejna obyczajówka. Wydarzenia Beastars rozgrywają się w wielkiej metropolii, gdzie zantropomorfizowane zwierzęta tworzą w miarę normalne społeczeństwo. W miarę, bo są różnice między gatunkami, których zwyczajnie nie da się przeskoczyć. Ale seria Poza okruszkami życia posiada również cechy, które możemy znaleźć w gatunkach takich jak kryminał, romans czy dramat. Postacie, mimo iż mają zwierzęcą formę, są bardzo ludzkie i dobrze napisane, a wydarzenia, w które się uwikłują, sprawiają, że ciągle widzimy ich rozwój. A jeśli mowa o fabule, nie mamy tu wszechmocnej woli, która steruje losem bohaterów. To bohaterowie kreują rzeczywistość wokół siebie. Te dwa elementy sprawiają, że Beastars jest tak dobre.
Agencie Zmierzch, oto twoje nowe zadanie. Założysz rodzinę i poślesz swoje potomstwo do szkoły, gdzie uczęszcza syn przywódcy wrogiego mocarstwa. Tym sposobem skrócisz dystans i zdobędziesz potrzebne informacje. Masz tydzień na wykonanie zadania. Co? Nie masz żony ani dziecka? Wierzymy, że sobie poradzisz. Wykonać. Spy Family to pyszna komedia, gdzie pewien szpieg czystym przypadkiem adoptuje dziewczynkę, która posiada umiejętność czytania w myślach i znajduje sobie żonę, która jest płatną zabójczynią. Poza córką żadne z dwojga nie zdaje sobie sprawy, czym zajmuje się druga strona, a misja wcale nie idzie tak dobrze, jak nasz agent by sobie tego życzył. Spy Family to zwariowana komedia, gdzie większość rzeczy wychodzi na opak, akcja bywa emocjonująca, a bohaterowie są po prostu w dechę. Nie zdziwię się, jeśli wnet zapowiedzą anime. Oto wyniki plebiscytu. Co o nich myślicie? I czy...
Ja nie potrafię latać? Ja nie potrafię latać? Potrzymaj mi trąbę!
Yy, przepraszam, czy na widowni jest jakiś lekarz? Bo nasza pani doktor gdzieś się zapodziała, a chłopaki leżą i jakby to powiedzieć, mm, się nie ruszają. Albo wiecie co? Już wiem. Napiszcie, jaka manga według was była najlepsza w zeszłym roku. Canis na pewno chętnie to przeczyta, jak tylko odzyska przytomność oraz puls. No, do zobaczenia.